Panie Marszałku, Szanowni Państwo, chciałbym przekonać pana senatora Czerwińskiego, gdzie popełnia błąd w swojej analizie. Najbardziej na związkach metropolitalnych korzystają małe gminy wchodzące w skład metropolii. To nie jest tak, że metropolia jest potrzebna dla Gdańska, Gdyni czy Sopotu. Gdańsk, Gdynia, Sopot sobie doskonale radzą bez metropolii. Metropolia jest potrzebna dla Pelpina, Nowego Dworu Mazowieckiego, nie chcę już Wejherowa, Krokowej, Karwieńskich Błot i tak dalej. To one na tym bardziej zyskują. Jakie są zalety funkcjonowania Związku Metropolii Śląsko-Zagłębiowskiej? To są po pierwsze przy transporcie, bo to jest główne zadanie, mniejsze koszty administracyjne organizacji transportu, proporcjonalnie większe w najmniejszych gminach, wspólna taryfa, czyli możliwość podróżowania na jednym bilecie po całym obszarze. Na tym zyskuje mieszkaniec Katowic? Nie. Na tym zyskuje mieszkaniec Łazisk Górnych, który do Katowic dojeżdża na jednym, na jednym bilecie. Optymalne wykorzystanie centrów przesiadkowych istotnych dla mieszkańców małych miejscowości, które dojeżdżają do dużych miejscowości spoza dużych miast. W naszych realiach to małe gminy dowożą mieszkańców z sołectw do centrum i dalej do miast ścisłego centrum metropolii. Argumentem jest również to, że oprócz gmin metropolii obsługuje komunikacyjnie Śląsko-Zagłębiowska Metropolia jedyna dzisiaj, w oparciu o której możemy wyciągać wnioski, gminy ościenne, które dobrowolnie przekazały jej zadania, bo okazało się, że same ich nie rozwiążą. Tak, te gminy dostają pięć procent udziału w zebranym podatku P I T, ale mieszkańców tych gmin. Czy to znaczy, że one są zabierane komu innemu? Nie. Zadania rozwoju równomiernego całego państwa to są zadania rządu. Za równomierny rozwój całego państwa nie odpowiada Pelpin, dbając o Widawę na Lubelszczyźnie. Za to odpowiada rząd. I więcej, rząd to nawet realizuje. Przygotowany jest specjalny pakiet działań adresowanych do obszarów słabiej rozwiniętych i w Krajowej Strategii Rozwoju Regionalnego dwa tysiące trzydzieści są specjalne środki dla tych gmin defaworyzowanych w takim sensie poziomu ich rozwoju. Ale to nie do tego służą obszary metropolitalne, bo one są dobrowolnym zrzeszeniem miast i gmin, które spełniają wymogi formalne i chcą metr-, obszar metropolitalny rozwijać i gminy w jego, wchodzące w jego skład. Podsumowując, analiza, w której mówimy, że metropolia coś innym zabiera, jest całkowicie błędna. Metropolia daje tym, którzy podejmują trud podjęcia współpracy i wspólnych uzgodnień. Akt jest niechlujny?
Panie senatorze, to wy wybraliście formułę, że uchyliliście ramowy akt prawny z dwa tysiące piętnastego roku. Dzisiaj robimy bypass. Wszyscy muszą pisać od nowa ustawę metropolitalną dla nowych obszarów, bo uchyliliście ustawę z dwa tysiące piętnastego roku, mówiąc, zajrzyjcie do protokołów stenogramów posiedzeń sejmowych, że lepszą formułą jest, że metropolie będą przyjmować akt ustawowy dla każdej metropolii osobno. Sami wyjmali, wy-, wybraliście tą formułę. I ostatni element, model dyfuzyjno-polaryzacyjny. Nie rozmawiajmy o jakichś wyimaginowanych modelach. Rozmawiajmy o konkretnych problemach, które trzeba rozwiązywać. Rząd rozwiązuje problemy gmin defaworyzowanych, korzystając z narzędzi, które ma, a samorządy rozwiązują problemy gmin, które są słabiej rozwinięte na obszarach, w skład których wchodzą dobrowolnie gminy, które podejmą taką decyzję. I ci samorządowcy nie przypadkiem tu są głównie z mniejszych gmin, a nie z tych większych, bo oni wiedzą, że metropolia skutecznie rozwiązuje ich problemy, a nie dużych miast wchodzących w skład metropolii. Dziękuję bardzo.